Cześć, z tej strony Karol z Hydrosfery. Dziś pokażę Wam, jak przygotować deskę do wyjścia na wodę. Pierwsze, co musimy zrobić, to wyjąć deskę z plecaka. W plecaku mamy również pompkę oraz finy do deski. Plecak możemy odłożyć na bok. Teraz musimy rozwinąć naszą deskę. Zawór w desce SUP ma dwa położenia. Może być zamknięty albo otwarty. Kiedy przycisk w zaworze jest wciśnięty w dół, zawór jest otwarty i z deski będzie ulatywało powietrze. Kiedy przycisk jest w górze, zawór jest zamknięty i powietrze zostanie w desce. Dlatego przed zaczęciem pompowania należy pamiętać, aby zawór na pewno był zamknięty. W naszej desce wystarczy wcisnąć przycisk, aby otworzyć zawór oraz wcisnąć z powrotem, żeby zawór był zamknięty. W niektórych deskach, aby otworzyć zawór, należy go wcisnąć i przekręcić. Później wcisnąć i przekręcić w drugą stronę, aby zawór był z powrotem zamknięty. Teraz możemy zacząć pompować deskę. Potraktujcie to jako rozgrzewkę. Aby efektywnie pompować, zaangażujcie całe ciało. Kiedy napompujemy deskę do 10 PSI, warto zmienić tryb pracy pompki na pracę w jednym kierunku. Wtedy łatwiej nam będzie napompować deskę do pożądanej wartości. Wielu z Was może zdziwić widok dziwnego elementu, który dostaliście w zestawie razem z deską. Nie jest to nic innego jak klucz do zaworu, którym możecie dokręcić zawór, poprawiając jego szczelność. Teraz przyszła pora na zamontowanie fina. Deski starboarda posiadają US Boxa i zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Aby zamontować fina w US Boxie, należy podkładkę umieścić w szynie. Najłatwiej zrobić to za pomocą śrubki.
Odkręcamy śrubkę, podkładka zostaje w szynie. Teraz do szyny wkładamy statecznik. Ustawiamy go tak, aby był równo z naszą podkładką. I do podkładki, która już jest w szynie, dokręcamy naszą śrubkę. Statecznik zamocowany. Wszystkie dodatkowe elementy na pokładzie są demontowalne. Dzięki za dzisiaj. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę.